Witajcie na kanale bez przepłacania kropka p l. Roboty odkurzające niewątpliwie należą do najpopularniejszych sprzętów wśród widzów i czytelników bez przepłacania kropka p l. Sporo osób narzeka jednak, że są to zbyt drogie dla nich urządzenia. Postanowiłem zatem zaprezentować Wam jedno z najtańszych urządzeń tego typu, czyli Dibea D pięćset Pro. Zapraszam. Robota Dibea D pięćset Pro można kupić już za mniej niż siedemset złotych i to z polskiej dystrybucji. Pod filmem znajdziecie informację, jak kupić go najtaniej, jak również umieszczę tam specjalny kod rabatowy dla widzów tego kanału. Do robota dołączona jest polska instrukcja obsługi. W pudle znajdujemy natomiast następujące elementy. Anglojęzyczna instrukcja obsługi, robot, przy którym jest jeszcze skrócona instrukcja uruchamiania urządzenia, stacja ładowania, mop z założoną już szmatką, zapasowa szmatka do mopa, pilot zdalnego sterowania, zapasowy filtr HEPA, jeden jest już w robocie, szczoteczka do czyszczenia robota, zasilacz oraz cztery szczotki boczne, w tym dwie zapasowe. Tak prezentuje się całość. Omówmy budowę robota. Na pierwszy rzut oka ma dwie cechy, które odróżniają go od większości konkurencji. Po pierwsze kształt, przypominający literę D, podczas gdy większość podobnych sprzętów jest okrągła. Natomiast kolejna oryginalna rzecz to kolorystyka. Roboty sprzątające z reguły są czarne lub białe, zdarzały się też różowe. Tutaj mamy natomiast połączenie wszystkich tych kolorów. W przedniej części robota znajduje się zderzak. Na wierzchniej obudowie znajduje się natomiast przycisk startu, a nieco niżej klapka, pod którą schowany jest pojemnik na kurz. Ma on pojemność czterysta mililitrów. Z jednej strony pojemnika mamy otwór, którym wciągane są zabrudzenia. Z drugiej strony znajduje się natomiast otwierana klapka.
Z tej też strony umieszczone są filtry, wstępny oraz wymienny filtr HEPA. Na bocznej ściance robota mamy jeszcze włącznik główny oraz gniazdo zasilacza. Możemy w tym miejscu podłączyć robota do ładowania bez użycia stacji ładującej. Zajrzyjmy pod spód. Konstrukcja w dużej mierze przypomina inne roboty tej klasy, na przykład iLife. W przedniej części znajdują się dwie zmiotki pomagające szczególnie w wymiataniu kurzu z kątów. Montujemy je na wcisk, aż zaskoczą. Pomiędzy nimi znajduje się niewielkie kółko obrotowe. Sprzęt napędzany jest natomiast dwoma większymi kołami. Robot ma także sensory antyspadkowe umieszczone pod zderzakiem. Te dwie blaszki służą natomiast do ładowania za pomocą stacji ładującej. Na uwagę zasługuje brak szczotki głównej. Z jednej strony jest to minus. Szczotka przydaje się zwłaszcza do odkurzania dywanów. Z drugiej jest to atut tego sprzętu. Brak szczotki w miejscu wlotu odkurzacza sprawia, że nie jest on w żaden sposób blokowany i wszelkie zabrudzenia dostają się do pojemnika bezpośrednio, w tym sierść i włosy. W przypadku turboszczotek i odkurzania dużej ilości włosów i sierści musimy się natomiast liczyć z częstym czyszczeniem szczotki. Ciekawym rozwiązaniem jest natomiast moduł do mopowania w tym sprzęcie. Jest on w dużej mierze zbliżony do rozwiązań spotykanych w kilku robotach z wyższej półki, na przykład w Roborocku. Pojemnik na wodę jest tutaj zintegrowany z samym mopem. Można do niego wlać około siedemdziesiąt pięć mililitrów wody. Więcej o mopie znajdziecie w dalszej części recenzji. Stacja ładowania jest bardzo dobrze skonstruowana i umożliwia wygodne schowanie nadmiaru kabla. Umieszczamy ją w łatwo dostępnym miejscu. Powinniśmy zapewnić po metr przestrzeni na boki oraz dwa metry przed nią. Dzięki temu robot nie będzie miał problemów z jej znalezieniem. Przed rozpoczęciem korzystania z robota pamiętajmy o włączniku głównym. Zapali się żółta lampka. Pierwsze ładowanie do pełna powinno potrwać co najmniej pięć godzin. W trakcie ładowania lampka będzie mrugać na żółto. Po naładowaniu zapali się na zielono.
Do sterowania robotem służy niewielki i prosty w obsłudze pilot. Na pilocie znajdują się następujące przyciski: ustawienie zegara, harmonogram pracy, cztery przyciski kierunkowe, czyli strzałki, przycisk startu i zatrzymania, powrót do bazy, zmiana mocy ssania, odkurzanie punktowe. Nad przyciskami jest niewielki ekran umożliwiający nam między innymi zaprogramowanie automatycznego sprzątania o określonej godzinie. Najpierw musimy jednak wpisać aktualną godzinę, a następnie wybrać godzinę sprzątania. Najczęściej jednak będziemy korzystać z dwóch przycisków: startu i powrotu do bazy. Robot na bieżąco komunikuje damskim głosem, co się z nim dzieje.
Start charging.
Komunikaty są w języku angielskim, chociaż z wyraźnym azjatyckim akcentem.
Start cleaning.
W podstawowym trybie automatycznej jazdy zaraz po starcie robot zacznie jeździć po naszym mieszkaniu w sposób nieco chaotyczny według własnego algorytmu. Będzie odkurzał cały czas, aż do momentu, aż zacznie mu się kończyć bateria. Wtedy zacznie szukać bazy, aby się naładować. W moich testach wyszło, że stanie się to po mniej więcej dwóch godzinach odkurzania. Oczywiście, jeżeli używamy trybu zwiększonej mocy, odkurzacz rozładuje się szybciej. Robot nie ma żadnego systemu skanowania pomieszczeń i planowania trasy. Zatem pracuje w sposób mało skoordynowany, ale i tak w ciągu tych dwóch godzin był w stanie odkurzyć pięćdziesięcioczterometrowe mieszkanie, w większości miejsc będąc kilka razy. Poza automatycznym odkurzaniem możemy za pomocą pilota uruchomić tryb odkurzania punktowego, czyli spot, w którym robot skupia się na najbliższym otoczeniu, kręcąc okręgi wokół własnej osi. W tym trybie robot jednocześnie zwiększa swoje obroty. Dibea D pięćset Pro ma trzy poziomy mocy. Domyślny tryb to siedemset paskali. We wspomnianym wcześniej trybie Spot zwiększa natomiast moc do dziewięciuset paskali. Moc możemy też zwiększyć przyciskiem na pilocie w dowolnym momencie automatycznego odkurzania. Naciskając ten sam przycisk jeszcze raz, możemy natomiast przejść do trybu cichego, w którym odkurzacz pracuje z mocą ssącą pięciuset paskali. W tym miejscu warto wspomnieć o głośności robota. Jest on bardzo cichy i w moich testach, nawet w trybie max, jego głośność nie przekraczała sześćdziesięciu decybeli. W najsłabszym trybie pracował jeszcze ciszej. Na dobrą sprawę w przypadku tego typu sprzętów najważniejsze jest, jak dobrze robot odkurza. Jego moc oczywiście nie robi wrażenia w starciu z najlepszymi robotami, ale prezentuje się bardzo przyzwoicie w starciu z robotami za mniej niż siedemset złotych. Dibea D pięćset Pro z uwagi na brak turboszczotki znacznie lepiej radzi sobie na twardych powierzchniach niż na dywanach.
W trakcie odkurzania płatków owsianych robot zamiast odkurzać sporo z nich rozrzuca na boki bocznymi zmiotkami, ale przy kilkukrotnym objechaniu podłogi poradzi sobie z zebraniem wszystkiego. Trudniejszym zadaniem jest odkurzenie mąki. Z grubsza odkurzy ją, ale z uwagi na ograniczoną siłę ssącą trochę jej zostanie, zwłaszcza pod kółkami robota. Dibea D pięćset Pro nieco gorzej radzi sobie na dywanach. Większość zabrudzeń odkurzy, ale z racji braku turboszczotki nie możemy liczyć na przeczesywanie dywanów. Tym samym zalecałbym ten model raczej osobom bez dywanów w domu lub z małą ich ilością. Dibea D pięćset Pro jest stworzony do twardych podłóg również z uwagi na funkcję mopowania. Jego pojemnik na wodę, zintegrowany z mopem, nie jest zbyt pojemny. Możemy do niego wlać siedemdziesiąt pięć mililitrów wody. Możemy także dodać kilka kropel specjalnego płynu Blue Star, który również dostępny jest w sklepie, do którego link znajdziecie pod filmem. Instalacja mopa jest dziecinnie prosta. W trybie mopowania robot jeździ podobnie jak w trakcie samego odkurzania, aż do wyczerpania baterii. Przy okazji możecie zobaczyć, jak działa algorytm jazdy robota. Wielkim atutem tego sprzętu jest możliwość jednoczesnego mopowania i odkurzania. Za te pieniądze możemy z reguły liczyć na robota, który albo odkurza, albo mopuje po włożeniu pojemnika z wodą. Tutaj natomiast możemy robić to jednocześnie. Jeżeli podłoga jest wyjątkowo brudna, to oczywiście warto ją najpierw tylko odkurzyć, a zmopować w drugim kroku. Ale jeżeli na bieżąco dbamy o czystość podłóg, to będziemy mogli uruchomić sprzęt tylko raz, od razu z mopem. Minusem jest natomiast pojemność pojemnika na wodę. Woda kończy się już po kilkunastu minutach. Sprzęt sprawdzi się zatem przy sprzątaniu niewielkich mieszkań, w tym do zmopowania maksymalnie kilkudziesięciu metrów kwadratowych. Niestety nie mamy też możliwości regulacji poziomu upuszczanej wody, ale na szczęście woda rozprowadzona jest równomiernie i nie ma tutaj problemu gubionych kropel wody.
Powiedzmy sobie jeszcze o kilku innych wadach i zaletach. Podobnie jak niemal wszystkie roboty wyposażone w sensory antyspadkowe, robot nie wjeżdża na czarne powierzchnie. Odmawia posłuszeństwa, nawet jak go postawimy na czarnym dywanie. Kolor czarny widzi jako przepaść. Musimy o tym pamiętać. Do zalet należy natomiast zaliczyć to, w jaki sposób radzi sobie z wjeżdżaniem na dywany i różne przeszkody. Kilka robotów potrafiło się już zawiesić na tym hokerze. Zaletą jest również jego wysokość, zaledwie siedemdziesiąt pięć milimetrów. Tym samym bez problemu wjedzie pod meble zawieszone na wysokości ośmiu centymetrów. Roboty z laserowym skanowaniem potrzebują znacznie większego prześwitu, aby wjechać. Świetnie radzi sobie również z wymiataniem kurzu z kątów, dzięki swojemu nietypowemu kształtowi. Na koniec kilka słów podsumowania. Dibea D pięćset Pro to w żadnym wypadku nie jest topowy sprzęt tego typu. Na moim kanale możecie znaleźć kilka znacznie mocniejszych jednostek z większą ilością funkcji. Należy jednak pamiętać, że tego robota można kupić już za kilkaset złotych. Nie wszyscy też potrzebują zaawansowanych funkcji obsługiwanych z poziomu aplikacji. Jeżeli zatem szukacie robota prostego w obsłudze, do odkurzania niewielkiego mieszkania i okazyjnego mopowania, to może to być właściwy wybór dla Was. Warto też wspomnieć, że robot dostępny jest w polskiej dystrybucji z dwudziestoczteromiesięczną gwarancją. Pod filmem znajdziecie też specjalny kod rabatowy, którym znacznie obniżycie ostateczną cenę. Tymczasem serdecznie dziękuję Wam za uwagę i proszę o kciuki w górę i komentarze pod filmem. Zachęcam też do zaglądania na mój kanał i stronę bez przepłacania kropka p l, gdzie znajdziecie znacznie więcej podobnych recenzji i informacji o robotach sprzątających. Pozdrawiam!